Burmistrza Kartuz i statuetka Kartuska Skra. Tę statuetkę za chwilkę z rąk pani burmistrz otrzyma jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Dzierżążnie, którą reprezentuje naczelnik, naczelnik Bartłomiej Kalkowski. Zapraszamy na scenę. Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Dzierżążnie może poszczycić się niecodziennym osiągnięciem. W dwa tysiące trzynastym roku jej przedstawiciele uczestniczyli w siódmych Mistrzostwach Polski Strażaków Ochotników w ratownictwie wodnym i powodziowym. Mistrzostwa te zostały rozegrane w Sierakowie w województwie wielkopolskim. Start drużyny zakończył się zdobyciem pierwszego miejsca i tytułu Mistrza Polski w konkurencji rzuty ratownicze kołem i rzutką ratowniczą oraz trzeciego miejsca w konkurencji podejmowanie zagrożonego przez powódź przy użyciu łodzi motorowej w klasie do czterdziestu dziewięciu koni mechanicznych. Gratulujemy całej jednostce, a pana Bartłomieja bardzo prosimy o kilka słów.
Cieszę się, że doceniono pracę strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej w Dzierżążnie. Mam nadzieję, że w tym roku uda nam się powtórzyć ten sukces. Dziękuję.
Tego jesteśmy pewni. Tego jesteśmy